Dzień dobry Państwu. To małe pudełeczko, które stoi tu przede mną, jest to pierwszy proszek enzymatyczny, który był wyprodukowany we wrocławskiej fabryce i zapoczątkował nową erę w chemii gospodarczej w Polsce. Ja nazywam się Benedykt Szychowiak. Przepracowałem 52 lata w przemyśle, w tym 46 lat przeszło w zakładzie Polenu. Potem zmieniła nazwę na PZ Kasu, ale to opowiem później. Dzisiaj chciałbym przedstawić historię wrocławskiej marki E i opowiedzieć o niej Państwu. Zacznę od roku 1965, gdzie to w Polenie Lechia w Poznaniu wyprodukowano pierwszy proszek o nazwie XI65. Był to proszek na bazie mydlanej, no i niestety nie wszystko prał. Natomiast we wrocławskiej fabryce pracowano już nad nowym proszkiem opartym na detergentach i na enzymach. Pierwszym inicjatorem tego pomysłu, tego wyrobu był ówczesny dyrektor techniczny, który nazywał się Jerzy Gazu. Natomiast w 1968 roku stanowisko dyrektora technicznego obejmuje Adam Nowotarski, który już w pierwszych miesiącach powołuje zespoły wdrożeniowo-rozwojowe i one opracowują nowe receptury nowych wyrobów. Już pod koniec 60, na początku 69 roku receptura nowego proszku E była już gotowa. Wrócę jeszcze do roku 67, gdzie na wysokim szczeblu w Warszawie postanowiono zakupić we włoskiej firmie Balestra nowoczesną instalację do produkcji detergentów. Włosi, firma Balestra wybudowała tę nową instalację we Wrocławiu na ulicy Długosza, w zakładzie numer 2 wrocławskiej Poleny. Uruchomienie i przekazanie tej nowej instalacji było w marcu 1968 roku. A już w kwietniu 1968 roku ta młoda załoga działu sulfonacji uruchomiła tą instalację i wyprodukowała pierwsze tony detergentu. Detergent jest to środek aktywny w gamie chemii gospodarczej.
O wspaniałych właściwościach, bardzo różniących się od mydła i oczywiście lepszy. Po licznych próbach produkcyjnych już w pierwszej połowie 1969 roku receptura nowego proszku E była już gotowa. I pod koniec lipca wyprodukowaliśmy 6 ton tego proszku o nazwie E na bazie własnych detergentów wyprodukowanych właśnie na dziale sulfonacji oraz enzymów z importu. Dlaczego proszek nazywał się E? Może dlatego, że enzymatyczny, ekskluzywny, renowacyjny, innowacyjny itd. Dzisiaj trudno określić, kto tak naprawdę dał początek tej nazwy E. Natomiast trudno jest uwierzyć, że ten innowacyjny proszek, który zrobił rewolucję, był produkowany metodą na zimno w betoniarce budowlanej. On na początku 70. lat uzyskał znak jakości w 71 roku, dokładnie jak pamiętam. No i były bardzo dobre opinie gospodyń domowych, które bardzo chwaliły sobie ten wyrób, który rzeczywiście prał w porównaniu na przykład do proszku XI65. W 1984 roku wrocławski Polar produkuje nową wersję pralki automatycznej i oczywiście Polena rozpoczyna produkcję nowego proszku do prania w pralkach automatycznych, który nazywał się Bio, E-Bio lub E-Automat. W 1993 roku zakład został zakupiony przez angielską grupę Cussons. Zmienia się nazwa firmy na Cussons Polska S.A. No i następuje metamorfoza w zakładzie. Komputeryzacja procesów technologicznych i nie tylko. W 16 miesięcy powstaje nowoczesna proszkownia, nowoczesny wydział proszków do prania, sterowany komputerowo od podstaw. We wrześniu 1997 roku następuje otwarcie tego wydziału, gdzie przyjeżdża prezes firmy Cussons na świecie, ambasador angielski w Polsce, prezydent Wrocławia Zdrojewski, czy wojewoda wrocławski, dolnośląski Zalewski. No, poświęcenie całego tego działu przeprowadził oczywiście kardynał Gulbinowicz. Następuje nowa era proszków, nowe receptury, nowe wyroby, nowocześniejsze, że tak powiem, receptury i wprowadzenie na rynek nowych proszków E, jak E-Standard, E2 w jednym, E-Kolor i tym podobne. W późniejszych latach następuje rozwój dalej tej naszej marki i Cussons uruchamia produkcję płynów do płukania tkanin, jak również płynów do mycia naczyń o nazwie E. Jedna ciekawa historia jest, że ten proszek w 1968 roku zrobił rzeczywiście furorę i w 1969 i pan Lucjan z Sosnowca napisał wiersz o proszku E. Ten wiersz został wręczony, przesłany na ręce dyrektora technicznego Adama Nowotarskiego, który do dzisiaj przytrzymuje ten wiersz. Mam kopię tego wiersza. Jest bardzo ciekawy, pokazujący właśnie, jaka to była rewolucja na rynku chemii gospodarczej w Polsce. W 2014 roku grupa Cussons na świecie zmienia swój styl funkcjonowania, przechodzi na produkcję tylko produktów do pielęgnacji ciała. W związku z tym sprzedaje marki detergentowe. Marka E, X i Kokosal zostały sprzedane i zakupił je Henkel. Proszę Państwa, pamiętajmy, że proszek E powstał we Wrocławiu. Ta marka powstała we Wrocławiu. Dzisiaj nadal jest produkowana, ale już u innego właściciela. Dziękuję bardzo.